Siema, siemaneczko, z tej strony Maciek przez małe E, dziś w odcineczku w Roblox Rivals. Co każdą śmierć muszę zmienić broń, a jak wiecie, mój ulubiony zestaw broni składa się z Asialut Life'a, z dodatkowo Exogana i dodatkowo tutaj już, tutaj zazwyczaj Elo Elo fistuje sobie naszych przeciwników w ich giaty, albo katana, która fajnie jest wykorzystywana i dodatkowo też lubię Rothschilda, ale taki main to chyba jest u mnie Giat Masters. Ale dobra, no to co, zaczynamy. Zostawiacie łapeczkę w górę, komentarz Rivals i Ruzia. Czy jesteś gotowa na ekstremalne pojedyneczki?
Tak!
Jeszcze póki nowa aktualizacja wejdzie.
Jestem!
A widzowie, chciałem wam powiedzieć też dodatkowo zagramy tu 5 na 5, ale
5 na 5?
gramy te inne tryby, co 2 na 2 na 2 na 2. I co chciałem wam jeszcze powiedzieć, wiem, że tam są lagi, może już naprawili to teoretycznie, ale też jeszcze widzowie, posłuchajcie, w piąteczek mnie nie ma w domu.
Oj! Tam są straszne lagi!
Wiem, że aktualizacja do Roblox Rivals wyszła i wyjdzie, bo jeszcze wyjdzie.
Wyjdzie, Maciek, wyjdzie!
Tak, bo jak ja to nagrywam, to mamy środę, więc no tak wychodzi. Po prostu Luzia zabiera mnie do Santiago i będę sobie pluskać w wodzie, o i tyle, no.
Tak, Maciek będzie urodzinowo pluskał się w wodzie.
Tak, będę się tam, jakie urodzinowo? To nie będzie urodzinowe.
Dzień przed urodzinami, czyli urodzinowo.
Dobra, robimy przejście. No dobra, pamiętaj o tym, że będę musiał zmieniać za każdym razem broń, to muszę naprawdę fajnie wybrać. Weźmy na razie na tą mapę snajperki, weźmy sobie
No. Co?
handguna, weźmy fisty i weźmy flashbangi.
Ale Maciek, ty musisz zmieniać. Ty musisz, ja nie muszę.
No ja muszę zmieniać, ja muszę uważać. O, no i flashem dostałem, i po co tak żeś rzucała?
To przecież nie ja rzucam flesza, nawet flesza nie mam, człowieku.
Gdzie jest przeciwnik?
Więc nie zwalaj.
O.
Maciek, oni się biją.
Oni się atakują, my musimy uważać. Oni atakują, my uważamy.
Tutaj są.
O, za 50 dostał. O, za 50 dostał.
Tutaj są, Maciek.
Łucznik Pocahontas. O, Pocahontas mnie pokonało.
Pocahontas?
No jak?
Naprawdę dałeś się pokonać Pocahontas?
No ta, dobra była. Czy dobra było? Nie wiem, bo nie wiem, kto to jest.
Snajper. Dawaj.
Reload bym radził, reload.
Dobrze, Maciek.
No ale...
Dobrze, Maciek. <laughs>
<laughs> Ruzia w ziemię celuje! Tak jest!
No bo... Cicho bądź!
Dobra, masz taktykę, wiem, rozumiem. Rzuć. Rzuć.
Słyszę go, ale nie wiem gdzie.
No za tobą, przecież wiesz, że tamtędy nie można wejść, no to co ty tak głuptaska robisz?
Dobra, poczekam, aż sami się...
Ale rzuć to.
Tutaj? Bez sensu.
No teraz już nie. A oni też się szukają, że się nie mogą znaleźć, no.
Po co mam tutaj... No właśnie. A! Co to było?
O!
O, jak mnie ściągnął!
No, bo on wie, jak korzystać ze słuchawek.
Za złotej kuszy.
Ja go nie widziałam, nie słyszałam i w ogóle.
A ten matarcie w ogóle, też fajny pomysł w ogóle. A, tutaj się odwrócił i się powrócił, dobra.
O. No i kto wygra, kto wygra, kto wygra?
O, tarczownik.
Ej, Maciek, ale miałeś rację, poprawili lagi.
Poprawili to, nie? Że już nie ma takich lagów.
Tak. Poprawili te lagi, trzeba przyznać, że poprawili.
Dobra, słuchajcie, musimy zmienić bronie, bo przegraliśmy poprzednimi.
Ja też biorę tarczę. Chyba ty.
<laughs> Znaczy, no ja muszę... O wow, ja już dostałem! No jaką szybko mnie tak strzela.
No właśnie, Maciek, nie daj się wyłożyć, proszę ja ciebie.
Luzia...
Maciek! Maciek! Pomocy!
Ała, no nie, ja mam zielo, ja mam Luzia. Jaki ja jestem słaby, Luzia, w ogóle, co tu się dzieje w ogóle?
No ja nie wiem. Dawaj tu do mnie, gościu.
Dwóch na jednego to banda łysiego, nie? Że tak powiem.
Ej, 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 co to miało być?
Ja nie mogę trafić go, no ej, oni są za szybcy dla mnie.
Ej, on mnie z granatnika wysadził. Maciek, miałem tutaj takiego schiza, że jest duch na chacie.
<laughs>
<laughs> Co tu się dzieje?
Nie, nie, ja nie chcę.
Batman! Batman cię robi. O!
Nie, nie chcę, nie, no i bombardino krokodino zrobił mi.
O, dostałeś. Ej, patrz! Jeszcze! O, jeszcze w ciebie strzela, jak już nie żyjesz.
On bombardino krokodino mi...
Ej, jaki?
Co?
Co? Wyskoczył poza mapę, tak w ciebie strzelał i wskoczył do wody, no nie wierzę.
O ja cię kręcę, ty, wiesz, że ja muszę teraz zmienić bronie.
A ja cię. No musisz, musisz.
Pistoletki, trauerkę wezmę i robimy to teraz to, no.
Taki sobie, taki ustaliłeś sobie challenge, Maciek. No ciekawe, jak mnie ściągnął snajper.
No.
Podpaliłam go. Co to miało być?
Nie. Szczerze, i nie mam szans. Nie mam szans tutaj, co tu się wydarzyło, że ja...
Co tu się dzieje? Ale ty w ogóle widziałeś to, co się wydarzyło, bo ja nawet nie zauważyłam, kiedy dostałam i ty dostałeś w tym samym czasie, co ja dostałam.
No to co, ty stałaś w jednej linii ziemną, czy jak?
Nie, no nie, ja podpalałam gościa, a ty dostałeś od innego gościa, a ja tego jednego gościa podpaliłam.
Nie, no <laughs> tutaj w ogóle tragedia się stała, że ta...
No co tu się Ej, co tu chodzi?
Ty, ale oni w siebie trafić nie mogą, a nas trafiają bardzo szybko.
Tak, a nas od razu, nie? Co ja tutaj coś nie...
No, dobra.
Dobra, bierz kolejne bronie. <laughs>
Radom. Oj, no to nieźle, żebym to wywalił, ty.
O. No dobra, ja idę od razu z tarczą. Nie ściągnie mnie, przynajmniej.
Ale ja mam tragedię.
I... <laughs> Ja też. Ja się nie dam ściągnąć.
Nie, nie mogę, ty. O, okej.
No super. No nie, co tu się dzieje?
<laughs> No mega szybko mnie dyskwalifikowali z tego meczyku, więc no Róża, musisz dać radę.
Co tu się dzieje? Ta, powodzenia, Maciek! Weź!
Dziwne.
Gościu!
O, ale Luzia umie skakać, Luzia, widzę.
Co ja tak skak? No nauczyłam się skakać, ale i co z tego?
No tak, zobaczmy tego Japończyka.
Oni mają cheaty, cheaty, cheaty.
Japończyka tego zobaczymy.
Które... A to ten. Dobra, też go obserwuję.
Nie, ale bardzo szybko myszka coś mi chodzi w Rivalsiach teraz, bardzo, że szybko.
Zobaczymy, jak mu idzie. A. No ale wiesz, że mi tak samo? Ja biorę RPG.
O, teraz wezmę minigana i teraz zobaczymy, czy będą cwaniaczki.
Bierz, bierz, Maciek, nie daj się.
Maciek, snajper!
Wiem, ja teraz minigana wziąłem. Teraz zobaczymy, co się stanie. Zobaczymy, co się stanie.
A kiedy ja zdążyłam strzelić z flary?
Ja strzeliłem.
<laughs> Chyba... Aha!
A ta już myślała, że to ona strzeliła, co?
No, centralnie, tak myślałam.
Ty, kogoś załatwiłem z tego.
Z flary?
Śflali, no, że załatwiła.
No co ty dajesz? Podpaliłam go! Mam go! Mam go!
Dobra, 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 ale gdzie jest?
Mam go! Nie wiem, na dach wszedł. Maciek! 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 Maciek!
Śpinguj.
No właśnie tam jest. Nie ocaliłeś mnie. Zostałeś jeden na jednego.
Ty, on się uleczył, on się uleczył, on się uleczył.
Leczy się. Trzymaj tego minigana, nie daj się. Kamp tutaj.
Dobra, trzymam, trzymam, trzymam.
Kamp, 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 kamp.
Cicho, cicho.
No i puściłeś!
Bo on czai się na mnie.
No pewnie gdzieś ma. Dawaj, Maciek, nie skopcie go.
Gdzie jest przeciwnik? Gdzie jest...
No. Tam jest snajper!
Co? Ale piękny flickshot mi zrobił, no szapoba, szapoba.
No, ja cię... No ciekawe. Jakie szapoba on oszukał i cię zabił.
Ale grubo mi strzelił, co?
No, no właśnie.
No szczerze, no grubo, szczerze, grubo.
No ciekawe, że tak się da.
Powiem szczerze, że no zaskoczył mnie tą swoją umiejętnością
Maciek, przestań, to ty byłeś...
strzelecką, że tak powiem.
Ktoś mi w plecy strzelał. Chyba. Nie, Maciek. Nad tobą jest.
Wiem, wiem, palę go, palę go, palę go. Dobra, spaliłem go.
No i go... Paliłeś go całego?
Oj, nie trafiłem, no.
No to dobrze. Trzymam za ciebie kciuk.
Dobra, a ty gdzie tam jesteś?
Ja jestem...
Spalę kolejnego, palę kolejnego, palę kolejnego, dobra, spaliłem.
Gdzie? O! Dobrze, Maciek. Ta broń jest całkiem przyzwoita, trzeba przyznać. A gdzie jest jeszcze jeden? Gdzie on jest? Gdzie on jest, Maciek?
Nie wiem, nie wiem.
Ja go szukam, ale nie mogę go znaleźć.
Tutaj,
Tutaj, czyli gdzie?
tu, wyskoczył, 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 wyskoczył.
Dobra, jest na dachu, jest na dachu, jest na dachu.
A czemu on wszedł na dach? Czemu on zdążył na dach wejść? <laughs> Mamy pierwszą rundę, mamy pierwszą rundę.
<laughs> Dobrze!
I zostawiam bronię. Ło!
Tak, zostawię to, zostawię, to było dobre dla ciebie.
Tam muszę rzucić Mołotowiksa, to wtedy dostanie też.
Gdzie?
Pingnąłem.
Dobra, ale ja rzucę gdzie indziej, ja nie chcę tam. Gdzie oni są? Gdzie oni są? Gdzie oni są? Gdzie oni są? Gdzie oni są?
Na dachu, na dachu. Dobra, mam jednego z dachu.
Maciek tutaj!
Już biegnę. Mam drugiego, mam drugiego, mam drugiego, mam drugiego. Pomocy, pomocy, potrzebuję pomocy, trochę pomocy.
Ja też... Ale ja nie wiem, czy to ogień.
Jeden dostał. Tam jest kolejny, tylko ma mało HP. Ja też mam mało HP, nie?
A gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Tutaj się podpalił, podpalił się. Mam go!
No! <laughs> Mamy drugą rundę, Maciek!
Let's go!
Mamy drugą rundę!
Dobrze, luzia.
I może zostawić te bronie.
Wiem, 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 muszę zostawić cały czas.
Okej.
Tam pinguję, tam rzucam Mołotowiksa.
Dobra, ja też tam rzucę. Nie wiem, czy doleci, ale rzucam.
Rzuć po prostu i coś jak wyjdzie, to wyjdzie, jak nie, to trudno, no i tyle w temacie.
<laughs> No to tak. To tylko gra.
O, oni kapią, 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 kapią.
<laughs> Ale co, cała czwórka kampi?
Tam, no i ja zginąłem, bo sam zostałem.
No.
<laughs> No co, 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 co?
<laughs> No nie wierzę.
<laughs>
<laughs> No nie! Za długo mi...
Ty, oni taktykę przyjęli żółwia i kampili.
Tak. Maciek, może też pokampmy i zróbmy sobie bazę.
Ty, ale nie da rady już, bo ta drużyna wygrywa.
A, nie, nie, jeszcze nie wygrała, jeszcze jest szansa, Maciek.
Aha, bo jeszcze jest match pointa.
Nie, no jest match point, ale oni go przegrali, więc mamy bardzo duże szanse.
Dobra, to team shotguny teraz jestem.
A, ja nie mam shotguna, mam dalej RPG-ka, ale dobra, będę...
Dobra, nie ruszaj się, bo oni oszukują.
Maciek z RPG-ka może, ale z RPG-ka można przybliżać.
Oni oszukują. Ja wiem, ale wszyscy kampią teraz. Wszyscy kampią. To jest teraz taktyka na kampienie. Dobra, teraz możemy lecieć.
Jesteś pewien?
Tak. Lecimy.
A w którą? Prawą czy lewą?
Tu na prawo. Szybko, szybko, szybko.
Dobra.
Bo oni wszyscy kampią teraz, oni wszyscy kampią. Oni wszyscy normalnie teraz kampią i grają nie fel, nie? O. I że tak, o.
O, o. Maciek, snajper na dachem nie ściągnął.
No i dlaczego żeś biegała na zewnętrznym?
Nie biegałam, byłam w skrzynce.
Nie mogłaś być w skrzynce i cię mógł...
W kontenerze. No właśnie mógł.
No i przez ciebie teraz jestem osłabiony.
No nie bardzo powiedzmy, ale okej. <laughs> Jeszcze przy twojej pułapce dobre to było. Maciek, tylko nie wpadnij do wody. Nie wpadnij do wody, pamiętaj, nie wpadnij do wody. Dobrze, dobrze, dobrze. Bierz go! Bierz go! Bierz go! Bierz go! A, woda! Dobrze! Dobrze! Tak! Tak!
O, nie, źle, źle, źle.
Tak, Maciek, bo oni nie wygrają i jeszcze mamy szansę to wygrać.
Nie! Popchnął mnie do wody, popchnął mnie do wody, popchnął mnie do wody.
Brawo! Dobra, ale jeszcze nie ma match pointu i ogólnie chodzi o to, że mamy szansę.
Dobra, muszę wziąć teraz... Muszę wziąć jeszcze inne bronie, wiesz?
Jakie? A no tak, zginąłeś.
Granat, flik, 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 dobra, mam.
Ja ich idę, Maciek, z Iron Fistować. No i super.
Ty biegniesz tam, czy się boimy?
Ja pobiegłam, ale tu już kampi na mnie snajper.
Ja szczerze nie wiem, gdzie oni są. Szczerze nie wiem, gdzie oni są.
Tutaj!
Ty, oni schowani są, oni schowani są, oni się kampią, kamperzy.
Snajper na dachu, snajper na dachu, snajper na dachu.
Nie no, kamperzy są.
Na dachu jest, na dachu jest.
Ty, powiem ci szczerze, że tutaj kamperzy są sami. Kamperzy są.
No wiem. Wiem, Maciek. Sam kamperzy.
Kamperzy kampią minutę.
Kamper, kamper, kamper.
Całą minutę kampią. I oni w budynkach pochowani, snajper jeszcze gdzie indziej, no.
A, dwóch kampi! Chodu!
Ja nie wiem, gdzie mam biec, Luzia, bo oni kampią, oni wszyscy.
Super. Maciek, oni kampią w tym budynku.
Ta, wiem, widzę, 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 Luzia.
Jeden u góry, drugi na dole. Jeden jest teraz nad moją głową. A ja mam 13 życia. Fajnie. No nie, no. No nie, no.
Mam jednego, plecy, plecy, plecy mi robi, plecy, Ruzia!
Jest! Mam jednego, mam jednego, mam jednego.
A ja cię... No i 1, 1, 1 gdzieś stało, Luzia, przepraszam.
No!
Ale headshotcik ci strzelił, co?
Ale jednego zabiłam.
Mega ciężko, mega kampią i mega słabo ich zachowanie.
Jak myślisz, będziemy mieli szansę na jeszcze jedną rundę, czy nie?
No ja bym prosił, żeby team nie zielo, team żółci, team żółci, team żółci.
Żółci, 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 żółci. A kto jest w której drużynie?
Który to jest? No właśnie nie wiem.
<laughs> Dobrze!
Żółci! Uuu, mamy szansę, jesteśmy w grze.
Wow!
My dzisiaj wygramy to.
Tak. Dalej jesteśmy w grze, Maciek.
Nie no, żartuję.
No jak nie? Po prostu oni kampią w budynkach, Maciek.
Co mi zostało? O, fik, fik, fik. Dobra, kamp też.
Ale on... W budynku?
Nie no, żartuję.
<laughs> Nie. Ja nie będę kampić. Ja nie będę tchórzem. Tyle ci powiem. Co to jest?
Nie, nie, ja Rózia dostaję mało, mam mało, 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 mam mało, mam mało, mam mało, już mało. Dobra, dobra, muszę się uleczyć, muszę się uleczyć, Rózia.
Dobrze, mamy go. To się lecz, Maciek.
Bo zamroził mnie! Rózia zamroził mnie!
No mnie, a mnie zastrzelił!
No nie, no i ale żeś mnie latowała, że nie latowała tam.
Maciek, biegłam do ciebie i mnie strzelił!
No i teraz już koniec, no.
A komu kibicujemy? Żółtym czy niebieskim?
Kibicuję sobie.
<laughs>
<laughs>
Jej! Wygraliśmy!
Nie, my nie wygraliśmy. <laughs>
<laughs> No jak nie?
My przegraliśmy właśnie.
<laughs> Maciek, my wygraliśmy! Ja się czuję jak zwycięzca.
Nie byliśmy w tym samym chyba meczu, co?
<laughs> Byliśmy.
Dobra, widzowie, to już wszystko w dzisiejszym odcineczku.
Ja się czuję jak zwycięzca. <laughs>
Wyczekujcie, u mnie na kanale oczywiście będzie aktualizacja z tych Roblox Rivalsów, ale niestety dopiero w niedzielę. Przepraszam was za to, bo mi nie będzie po prostu na weekend w domku i nie będę miał czasu, żeby tego nakręcić. Przepraszam i do zobaczenia i cześć.
I papa!